Z tej strony Nikoś, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Starsa. Moje konto, jak wy sami widzicie, już jest trochę ulepszone. No, mam już Franka z epickich, to jest mój jeden taki dobry, epicki. Carla, no widzicie. Mam już tyle pucharków. W ogóle nagrywałem odcinek i mi się urwał. I teraz nagrywam drugi, w którym dzisiaj w odcinku spróbuję dobić tego oto megaboxa. O. I zrobię sobie dzisiaj tą misję, przynajmniej spróbuję za 500. Więc bez żadnego przedłużania lecimy grać. Dobra, lecimy zadymkę. Pełne skupienie, pełne skupienie. Mam gadżet do szelki. Spróbuję teraz strzelić gola. Nie, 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 nie. Nie wierzę. Jak zwykle przegrana. Pewnie przegramy to znowu. Szelka nie jest dobra na zadymę. Nie wierzę. Ja tylko na tym tracę pucharki. Zapomniałem dać showdowna.
Let's do this.
Dobra. Bo w sumie mogę sobie zagrać nagrodę. Fajna mapa, akurat na szelkę taka jakby. Ale na nagrodzie można dużo ludzi pozabijać. Więc no, opyla się. Jeszcze z tym gadżetem. O, tutaj tego Rico bym wziął. Nice. Dobra, lecimy teraz na tego Bulla. Tutaj tam bym Franka tego wziął. Albo tutaj bym się skrył. Tak jest. Nie, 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 nie. Ajajaj, muszę ostrożnie grać.
Niestety ten gadżet na ulta nie działa. Dobra, zabiliśmy Ricocheta. Teraz pójdziemy na Franka. Albo i na Bulla. Nie, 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 please nie. Czemu? Ja ciągle muszę przegrywać. To jest smutne. Dobra, tego już po Rico, po Rico. Po Bullu, po Bullu. Dobra, lecimy dalej. Na razie no wygrywamy, wygrywamy. Nie! Kurde, sorry, że się nie odzywałem, ale no takie skupienie jest trochę. Jakby. Ajajajaj, nie, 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 dobrze. Jak na razie idzie nam dobrze. Tego Rico trzeba tak tutaj podnieść. Nie, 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 trzeba uciekać. Dobrze. I wygrana. Ile ludzi zabiliśmy? Czterech. Dobra, czyli jeszcze musimy zabić dwóch ludzi i będzie gitara siema. Dobra, my się widzimy już w menu głównym, bo tak ciągle to nagrywać to nie ma sensu. Dobra, ja już jestem. Jak widzicie, już wygraliśmy, misję zrobiliśmy i czas na Megaboxa. Kurczę, trochę się boję tego Megaboxa otwierać, bo w tamtym odcinku, co mi się urwał, już dropnąłem gadżeta z tego oto Big Boxa. O tego za dziewiąty. Więc teraz może mi nic nie dropnąć. Ale cóż, otwieramy. Ja zasłaniam liczbę, a wy widzicie, ja nie widzę. Dobra, lecimy. Otwieramy. Już chyba nic nie dropnie, bo za dużo monet. Trzy. Jest! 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 Nie wierzę. Coś dropnie? Co to będzie? Mortis! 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 Ja cię nie wierzę! Mitycznie! Ja cię nie wierzę! Dropnąłem Mortisa! Widzowie, to wy takie szczęście mi przynosicie chyba. Nie wierzę. Dropnąłem Mortisa. Sorry, że tak się drze i w ogóle przepraszam was za to. I naprawdę tak się cieszę,
Creature of the night.
że nie wierzę w to w ogóle.
Fly free, my
Mortisa dropnąłem. Ja cię kręcę. Mityczny. Dobrze, że to nagrałem.
I bring you the gift of darkness.
Ja cię kręcę. Dropnąłem Mortisa, nie wierzę w to. Dobra. Dzisiaj tego Megaboxa chyba już nie dobiję i tak. Ale w alei. Ale tak się mega cieszę z Mortisa, że w ogóle ja cię kręcę. Aż mnie brzuch zaczął boleć. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subiku, łapeczce w górę. Subiku z dzwoneczkiem. No ja się z wami żegnam. Elo.